Witam, witam bardzo serdecznie. Aleksander się kłania. Słuchajcie, odnośnie materiału, który no, momentalnie się rozniósł, no ale to z wiadomych przyczyn, temat kontrowersyjny, gorący w każdej jednostce wojskowej, czyli nagrody od ministra, segregacja ludzi na czerwonych i na niebieskich. Tam akurat mówiłem o sytuacji w siedemnastej, gdzie ludzi właśnie dzieli się na czerwonych i na niebieskich. Króciutko przypomnę, czerwoni, którzy z różnego rodzaju powodów nie, nie zaliczyli W F U, prawda? Tam się nikt nie zastanawia, czy ktoś miał właśnie wypadek w pracy. Wszystkich wrzuca się do jednego worka. Ilość zwolnienia lekarskiego, nie patrzy się na to, z moich oczywiście informacji, nie patrzy się na to, czy ktoś ma naprawdę kłopoty ze zdrowiem, czy potrzebuje pomocy. Ogólnie rzecz biorąc, wyszło, wyszło na to spośród tych wszystkich roz-, z tych wszystkich rozmów, że można tak to nazwać, kopie się leżącego. Właśnie. A są różne, a są wyjazdy, nie wyjazdy, inne takie rzeczy. Ważne jest, że jesteś czerwony, bo nie zdałeś W F U, nikt nie pyta czemu, po prostu automatycznie won z listy. To samo niebiescy. Niebiescy to są tak zwani dezerterzy. Są to osoby, które nie miały zwolnienia lekarskiego, praktycznie przez całe ileś tam lat nie chodzili na zwolnienie lekarskie, którzy byli dyspozycyjni, zapieprzali na granicach, ogólnie wszystko tak, ale niestety ośmielili się rzucić zwolnieniem lekarskim, przepraszam, zwolnieniem do cywila, czyli złożyli kwit o wypowiedzenie stosunku służbowego, chcą odejść na emeryturę, bądź nawet niektórzy nawet nie mają tej emerytury. Ogólnie wtedy stajecie się niebieskimi i co? I, i koniec, i wam się nie należy. Jesteście na trzymiesięcznym wypowiedzeniu, ale wam się nic nie należy, bo przecież ośmieliliście się chcieć odejść do cywila. Jesteście nikim. Nie liczy się to właśnie, co zrobiliście dla jednostki, czy komuś uratowaliście życie, czy nie. Ważne jest tylko to, że odchodzicie, a wtedy już o was zapominamy. Na ten temat to ja mógłbym osobny materiał nakręcić na podstawie tych historii żołnierzy, ale wiele żołnierzy po prostu jest tak, że akurat wielu takich e, no, żołnierzy mundurowych, którzy obserwują ten kanał, opisują swoją sytuację i, i zaznaczają, że piszą to tylko i wyłącznie prywatnie, żeby po prostu wyrazić swoje zdanie, ale no ze względu na, wiadomo, yy, szczegółowy opis, proszę, żeby tego yy, nie upubliczniać. Ja tym samym tego nie robię. Nie ma zgody, nie ma upubliczniania. Prosta sprawa, ale to jest właśnie tak, że Na ten temat mógłby powstać osobny odcinek, więc jeżeli ktoś chce, słuchajcie, zachęcam do tego bardzo, jeżeli ktoś chce opisać swoją własną historię, bo na przykład odszedłeś żołnierzu, czy tam panie policjancie, czy tam jaki mundur nosiliście, chcecie coś zrobić, chcecie opowiedzieć, proszę bardzo, ja to wyciągnę. To nic, że niektórzy mówią, że ale jak możecie strać do własnego gniazda, nie? Jak, bo właśnie nie tylko ja to poruszam, nie do własnego gniazda. No słuchajcie, te, często to mówię, powiem jeszcze raz, to gniazdo jest tak pełne gówna, że jedno gówno w tą czy w tą na pewno nie zrobi żadnej różnicy. A ja uważam, że właśnie powinniśmy o tym mówić, bo ta hipokryzja, ta kreatywność dziadostwa przez przełożonych, robione przez przełożonych, to jest po prostu, trzeba o tym po prostu mówić. Trzeba. Trzeba wywlekać to na zewnątrz, bo hipokryci. A najlepsi są ci, którzy nawet jako teraz niektórzy są już pułkownikami, a wiem nawet o jednym generale, którego zdążyłem poznać, jak był niższy stopniem, oficerem niższego stopnia, który miał ogromne problemy ze zdaniem W F u. Nawet był przeniesiony do innej jednostki wojskowej. Specjalnie przez to. Yy, miał problemy z zaliczeniem W F u, a teraz sam gania ludzi za W F. Wstydu nie macie. No ale dobra, dobra, wróćmy do komentarzy, gdzie tutaj było, proszę bardzo. U mnie też, u mnie też i pełna konspiracja, czyli wiadomo o co chodzi. W Toruniu to samo. Chłopaki ani jednego dnia zwolnienia od kilku lat, sześć z opinii, pięć z W F u, zaangażowani do końca i nie dostali, nie, i nic nie dostali przez październikowy kwit. Proszę bardzo. Eee, tu ktoś się pyta, gdzie, bo tam jest jedenaście jednostek, nieważne gdzie, ważne jest, jak to właśnie wygląda. Czer- następna osoba, czerwony niestety, niby nagrody, które miały przyjść dla każdego, a teraz część ludzi zwyczajnie nie dostało. Proszę bardzo. Eee, a tutaj kto inny na przykład, słuchajcie, są mi takie gwiazdki, że na przykład kolega jeden jest na L cztery już dwa miesiące, ale nagrodę otrzymał. No i tu akurat ktoś mu napisał, zresztą słusznie, to masz wyjątkową jednostkę. Owszem, owszem, jeżeli dobrze taki człowiek wykonywał swoją robotę i to jest właśnie dobre podejście. Wykonywał swoją robotę, ale akurat teraz ma zdrówko mu klęknęło, to dlaczego nie ma dostać nagrody? Tutaj ktoś mu napisał, napisz gdzie priv, gdzie jesteś, przenoszę się z miejsca. Nieźle, co? Ha, kolega nie chce oddać swojego etatu. Proszę bardzo. Tutaj kolega napisał, jestem dezerterem, czyli na pewno nic nie dostał, bo złożył kwit. Jeszcze inna osoba, witaj w klubie. Widzicie, sporo tego.
E, kolejny komentarz. No, ja się zgadzam, jestem na liście niebieskiej niestety. Tu nawet ktoś nie wie, kiedy były nagrody. Proszę bardzo. Hmm, ktoś tu się zastanawia, jak to jest, że jedni dostają czterysta, inni sześćset, a kto inny tysiąc dwieście. No ale to jest, to jest już dowolność. To już jest dowolność, jeżeli nie jest to określone, to wiadomo, to już jest dowolność przyznawania, prawda? No dobrze, dobrze, szukamy takich, żebym, bo ja tu mógłbym, to jest ponad dwieście komentarzy, do jutra będę czytał. O, to warte zauważyć. Węgorzewo pozdrawia, nie polecam. Lista kopiuj, wytnij, wklej, ja z tych wytnij. Proszę bardzo. Można? <laughs> Moja grupa startowa to W F to trzydzieści sześć osób, bieg osiemnaście osób, z czego karetka przywiozła trzy osoby, no i jeden kontuzja. Ile osób się doczołgało za mną? No tutaj właśnie są i takie komentarze. Lecimy dalej. Cóż tu my jeszcze mamy? Mm, o, proszę bardzo, dobra wiadomość. Dwa lata temu uciekłem z wojsk lądowych do sił powietrznych i na każde święta, czy państwowe, czy bazowe dostaję nagrodę pieniężną. Tu akurat ja jestem, tu kto inny mu odpowiada, gdzie w Zmechu przez pięć lat, a nie, to jeszcze ta sama osoba, przepraszam, gdzie w Zmechu przez pięć lat nie dostałem nic, nawet awansu na starszego szeregowego. No tutaj ja uważam, że to nie ma znaczenia, czy to są wojska takie, siły, e, siły powietrzne, wojska lądowe, czy żandarmeria, czy cokolwiek, wszystko zależy tak naprawdę od przełożonych, także tutaj ukłony w stronę przełożonych, widocznie doceniają robotę, super, bardzo się cieszy. Tutaj akurat, o, ja niebieski, tu ktoś rzucił, robi pan kawał dobrej, wiel-, kawał wielkiej roboty, dziękuję, dziękuję. E, nagrody to nagrody, a ludzie na wypowiedzeniu są traktowani jak powietrze, proszę bardzo. Mm, trzecia kategoria to ci, którzy zaliczają wszystko, wszystkie ćwiczenia bez postępowań i też nie dostają nic. Proszę bardzo, oprócz tych dwóch kolorów jeszcze trzecia kategoria. Jest tego naprawdę, słuchajcie, na bardzo, bardzo, ale to bardzo, bardzo dużo. Eee, myślisz, że w policji jest inaczej? Jest to samo dno. Niebiescy potwierdzą, że tak to właśnie wygląda. Nieźle. Hmm. Proszę bardzo, nie dziwi mnie to wcale, jak odchodziłem, wypowiedzenia miałem sześć miesięcy do ostatniego dnia odejścia. Służba za służbą i koniec. To samo. No właśnie, jestem niebieski, już jest w cywilu. Ojejku, jejku, to jest tak, dokładnie jak pan mówi, proszę, aby wycofać kwity, ale jak ja widzę, jak się traktuje żołnierzy na koniec, to jest jakiś dramat. Pozdrawiam, dezerter.
Smutno się to wszystko czyta. Ale lećmy z następnymi kwiatkami. Niebieski, inna jednostka, województwo to samo. Tutaj proszę bardzo, od misjonarza. Byłeś na misji, nie należy się, bo zarobiłeś kasę. To jest dopiero skurwysyństwo, prawda? W P S P to samo, czyli Państwowa Straż Pożarna, draństwo, skurwysyństwo. Tu ktoś napisał dwunasty B Z, jestem niebieski, wypisz, wymaluj, to samo. Miałem podobną sytuację, miałem kowida i nie dostałem motywacyjnego, bo byłem na zwolnieniu. Wyszło mi jeszcze zapalenie płuc i oskrzeli i tekst, bo L cztery, tak jest. Świetnie po prostu. Jebał ich P, pies, czerwony, pozdrawiam. Może powstanie strona z osiągnięciami czerwonych i niebieskich, na której każdy będzie mógł oceniać osiągnięcia żołnierza. Bardzo dobrze. Tutaj ktoś napisał, to jestem i czerwonym, i niebieskim. Kto inny? Niestety ja tylko czerwonym. Tutaj koledze wpadło tysiąc złotych. Gratuluję. Słuchajcie, jest tego naprawdę bardzo, bardzo dużo. Szukam jednego komentarza, bo chciałbym się do niego odnieść, no ale pewnie już tutaj nie znajdę. Także sami widzicie, kreatywność tych przełożonych to mm, jest straszna. O, tutaj jest, o, chyba pan nie dostał i płacz, ty jesteś różowy. Ja jestem różowy, widzicie? Na przykład, no kretyn, nie? Kretyn, ale to najczęściej są puste profile jakieś, od czasu do czasu się takie, są zabawni chłopaki, prawda? E, tutaj ktoś, o proszę bardzo, jesteśmy słupkami statystycznymi. Czego ty nie rozumiesz? No właśnie, to znaczy ja wszystko rozumiem, bo ja rozumiem to dziadostwo, tylko ogarnąć się z tym po prostu nie mogę, ale to jest to, to prawda. Yy, to mi przypomniało wypowiedź jednego yy, pana, bodajże to był Hrubieszów. Hrubieszów czy może nie Hrubieszów? Nie pamiętam teraz. O, może się już pomyliłem. Nieważne, ostatnio tyle o tym Hrubieszowie. Może ten, ale w każdym razie jeden z panów oficerom albo Kłodzko, nie pamiętam. Jakby nie było, sporo się tam działo, w każdym razie albo Kłodzko, albo Hrubieszów, nie pamiętam, że ludzie są chyba Kłodzko jednak. Także, przepraszam, Hrubieszów, jeśli. Zresztą nieważne. W każdym razie jeden pan powiedział, że dowódca zresztą, z tego co pamiętam, e, na swoim właśnie apelu organizowanym, że żołnierze są dla niego tylko i wyłącznie, uwaga, słupkami w Excelu. I pewnie do tej pory jest tam akurat tak, że właśnie tak się traktuje ludzi. Lećmy dalej. Eee, o proszę bardzo, co ty gościu gadasz w ogóle bez sensu, weź się za robotę, a nie głupoty gadasz. Kolejny profil puściutki oczywiście. No szkoda, szkoda. Dałbym się w dyskusję, ale prądu szkoda. Eee, szkoda gadać. Brak nagród niby przez L cztery, opieka na dziecko. Niebieskim byłem w zeszłym roku. E, misję i zawsze na telefon, a na koniec i tak dla ministra zostałem Ujem, bo poszedłem do cywila. siedem dni L cztery W F U, czekaj, siedem dni L cztery, W F zaliczony i hugon. Ja nawet nie wiedziałem, że coś wpłynęło. Proszę bardzo. Ajajajajajajaj, jest tego naprawdę szok i niedowierzanie. Tu oczywiście ja nie czytam jednostek, innych takich rzeczy, ale jeżeli chcecie, zapraszam na swoje media społecznościowe. Możecie śmiało tam się dołączyć do tego wszystkiego i zobaczyć, jak właśnie ludzie widzą tą sytuację. Na koniec tylko, na koniec tutaj tylko pokażę. Wiesz dobrze, że, że tak jest od dawna i czemu to się nie zmieniło. Mam kumpla dezertera, gość fachowiec od szesnastu lat, potraktowany na koniec jak śmieć niestety. Tu kto inny, ale po co o tym gadać, przecież już wiesz, w jedenastej dywizji, w dwunastej dywizji tak poszło. To muszą być wyższe rozkazy. I właśnie, i tutaj kolega poruszył coś bardzo ciekawego. Porozmawiajmy właśnie o tych wyższych rozkazach. No bo to jest tak. Ogólnie rzecz biorąc, wszystko spływa i wtedy żołnierze się pytają, ale kurde, wodzu, no jakie, co, dlaczego, jak, czemu? Przecież nie należy mi się, jestem gorszy? Jak to jest? No i właśnie. I najczęściej co słyszycie? A no najczęściej słyszycie coś takiego, że no wiesz, wytyczne z góry, wytyczne z góry. I wszyscy mówią o tych wytycznach z góry, tylko że wiecie, wiecie, te wytyczne w każdej jednostce wojskowej są zupełnie inne. To jest dziwne. Nikt nie widział tych wytycznych. Nie wiem, może ktoś widział jakieś wytyczne z góry, że minister na przykład jakaś pula i coś konkretnie określa, bo powiem wam, nie byłbym zdziwiony, ja nie wątpię, że takie coś jest. Nie neguję tego, ale, <laughs> ale teraz, czy ktoś to widział? Bo dowódcy dopisują tutaj hulaj dusza tak naprawdę. No niestety wszystkich wrzucają do jednego worka, no bo dla mnie to jest kurczę nie fair, jeżeli ktoś naprawdę choruje, yy, miał wypadek w pracy, do pracy yy, i potrzebuje tego, tego, tego wsparcia, prawda? Przydałyby mu się to pieniądze na rehabilitację, bo na przykład mocno się poturbował, wykonując obowiązki służbowe, czy coś innego, czy po prostu miał pecha ze zdrowiem, bo załóżmy coś przyjął, a może nie przyjął, to jest akurat mało istotne. Chodzi o rozdzielanie nagród. Taka osoba, która jest naprawdę w potrzebie, w wielu przypadkach jest po prostu kopana. Kopanie leżącego. I to jest ok? I to jest w porządku? Ja tak zawsze mówię, weźcie sobie właśnie wyobraźcie teraz jak to jest, że to wy jesteście w, w tym przypadku. Nagle klęka zdrowie. No na razie ono dopisuje, ale klęka. Klęka zdrówko. Nie wiem, byliście gdzie, pojechaliście na misję. Dla ciebie nie. Ty już zarobiłeś. No kurwa, ale że on był sześć miesięcy poza domem, czy tam ile, to już jest mało istotne, tak? Zarobił, to mu się nie należy.
No super przełożeni, gratuluję. Ale właśnie ci ludzie, którzy, pomyślcie sobie, z dnia na dzień po prostu klęka wam zdrówko. No, już nawet nie mówię o wypadku, zdrówko klęknęło. Dzisiaj jest, jutro nie ma, zdrowia nie kupisz. No i właśnie, i co? I potrzebujecie tego. Leki kosztują krocie, prawda? I wy potrzebujecie tego wsparcia, a wy nie dostajecie. Służyliście pięć, dziesięć, piętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia pięć lat. zero L cztery, zawsze piątki, szóstki nawet. W F-y zaliczane zawsze w pierwszej kolejności. Nigdy nie było z tym żadnego problemu. I nagle potrzebujecie tego wsparcia. Przyda, liczy, zaczy, zaczynacie liczyć każdy grosz. I co? I nie możecie. Bo wytyczne. Bo L cztery. I jak się z tym czuje, czujecie? A wiecie, że wam się to nie zdarzy? No nie wiecie. I wszyscy się powołują właśnie wytyczne, wytyczne, a nikt wytycznych nie widział. W każdym razie odzew na to, ja tu tylko czytałem dwieście dwadzieścia tam kilka komentarzy, ale też był bardzo e, duży odzew na priv, na z Facebooku, TikToku i jeszcze tam e, komentarze też akurat na, w materiale YouTube i inne takie rzeczy, że nie wspomnę o mailu, bo na YouTube jest e, e-mail. W każdym razie e, zawsze podał pytania, nie można tego wyjaśnić, nie można tego wyjaśnić, gdzie są te wytyczne? No pewnie, że można, słuchajcie, nie ma sprawy, żadną, więc yy, pismo z dnia piątego grudnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego kierowane wnioskodawca ja sam, kierowane do pana Mariusza Błaszczaka, minister obrony narodowej, Aleja Niepodległości dwieście osiemnaście zero zero dziewięćset jedenaście Warszawa. Yy, właśnie, dotyczy wniosek o udzielenie informacji publicznej. Zdecydowałem się napisać wniosek do pana ministra. Yy, nie, powiem wam szczerze, że nie było jeszcze wniosku do ministra obrony narodowej, na który by nie odpowiedział i to w ustawowym terminie, o dziwo. Czasami raz tylko minister obrony narodowej przedłużył swoją odpowiedź, poprosił, wyznaczył sobie po prostu kolejny termin, ale zawsze było odpowiadane. I takie pismo do ministra obrony narodowej kieruję. A już Wam dokładnie mówię, co w tym piśmie się znajduje. W piśmie mamy, szanowny panie ministrze, do redakcji Rebel dwadzieścia cztery na moje ręce wpłynęło dziesiątki próśb o wyjaśnienie zasad przyznawania nagród pieniężnych, cytuję, od ministra obrony narodowej. Mowa tu o ogrodach, no, no, o nagrodach oczywiście, które zapowiadał minister. W trakcie rozeznania wśród żołnierzy okazało się, że dowódcy jednostek wojskowych mają całkowitą dowolność w przyznawaniu nagród, a co za tym idzie, wprowadzają szereg ograniczeń. Tutaj kreatywność jest przeogromna, jak sami wiecie. Dlatego minister e, dostaje do informacji, że nie byłoby nic w tym dziwnego, ale w każdej jednostce są to inne ograniczenia. Przykładowo ostatnia opinia służbowa, czy ilość zwolnienia lekarskiego, a co wzbudza, naj, wzbudza największe emocje, to ograniczenia typu złożenie, wypowiedzenie stosunku służbowego przez żołnierza, czy też zaliczony bądź nie sprawdzian z wychowania fizycznego. Oczywiście wymieniono tylko niektóre przypadki ograniczeń, ponieważ kreatywność wśród dowódców, jak wspomniałem, jest przeogromna. Jest kilka pytań, niektóre Wam tutaj powiem, nie będę Was zanudzał, pewnie Was odpowiedź będzie bardziej e, interesowała. Czy minister Obrony Narodowej sprecyzował w jakikolwiek sposób ograniczenia, jeśli chodzi o przydzielenie nagród pieniężnych dla żołnierzy? Bo ja naprawdę chciałbym wiedzieć. Uzyskajmy w końcu odpowiedź, bo zawsze wiecznie słyszycie minister, wytyczne, wytyczne, takie są wytyczne, takie są wytyczne, ale tak naprawdę my wiemy, że tu się nas oszukuje, więc zapytajmy ministra, bo pytamy tylko o odpowiedzi o, ministra, o nagrody od ministra, które zapowiedział dla żołnierzy. Zapytajmy jego bezpośrednio, jestem ciekawy, czy są sprecyzowane, bo, bo ja nie wiem. Naprawdę nie wiem, może są, może są, i, ale my tego nie wiemy. Ja nie wiem, wy nie wiecie, więc zapytajmy ministra, niech odpowie. E, pytanie kolejne, czy to, iż żołnierz złożył wypowiedzenie stosunku służbowego, eliminuje go automatycznie z przydzielanej nagrody pieniężnej, skoro wciąż jest w służbie? Wypadek znany w całej Polsce przypadek, że możemy wykonywać swoją pracę przez lata na sto dwadzieścia procent, jak wspomniałem, zaliczone W F-y, wzorowe opinie i tak dalej, i tak dalej. Rzuciłeś kwitem, nie spodobało się to dowódcy, jesteś śmieciem, nie należy ci się nic. Taka jest prawda. Więc chcemy wiedzieć, czy tak jest, czy nie, bo tu często żołnierze słyszą wytyczne, takie są wytyczne, zapytajmy. Czy ilość dni zwolnienia lekarskiego ma wpływ na przydzielenie nagrody pieniężnej? Słuchajcie, bo różnie to jest. W jednej jednostce trzydzieści dni, powyżej trzydziestu dni, w innej piętnaście, a w niektórej siedem. Więc chciałbym wiedzieć. Niby pytanie oczywiste, ale, no ale nawet, ale dobra, nie będę się rozwodził, bo będę tu godzinę gadał. Czy przebywanie żołnierza na zwolnieniu lekarskim wskutek wypadku w pracy lub w drodze do pracy dyskwalifikuje go z otrzymania nagrody pieniężnej? To jest bardzo ważne pytanie. Bardzo ważne. No, no nawet do opinii, jeśli chodzi o wypadki w pracy, te dni nie były, nie powinny być liczone, a jednak są i odbiwa, odby, odbijało się to na waszej opinii służbowej. Ale tutaj żołnierz wykonuje jakieś obowiązki służbowe, popyla rok czasu po poligonach, rok, dwa, pięć lat, bach, wypadek w pracy, już jesteś śmieciem, już jesteś nikim. To nic, że potrzebujesz pieniędzy na rehabilitację, ale wytyczne L cztery przecież za dużo. Prawda? Ważne pytanie, zgodzicie się ze mną? Ja chcę znać odpowiedź na to pytanie. E, tak. E, Czy niezaliczenie lub nieprzystąpienie do rocznego sprawdzianu sprawności fizycznej ze względu na okoliczności zdrowotne lub służbowe wyklucza żołnierza z otrzymania nagrody pieniężnej? No i właśnie, bo nieraz jesteście oddelegowywani, nie, nie, nie ma szans. Są tacy żołnierze w Polsce, którzy nie mieli nawet możliwości podejścia do W F-u. Dowódca nie wyznaczył dodatkowego terminu, choć powinien dla nich, bo są chęci żołnierza. Czemu nie? Nie! Skreśleni. Są na tyle dobrzy, żeby zapieprzać, są na tyle e, zajebiści, żeby wykonywać obowiązki służbowe niejednokrotnie miesiącami poza domem, miesiącami bez rodziny, prawda? Ale nagrody nie może dostać, bo nie zaliczył właśnie W F. Albo zdrówko klęknęło i nie mógł do niego podejść, mimo szczerych chęci. Nawet niektórzy mimo zwolnień lekarskim podeszli, ale nie dali rady. Też nie, też nie dostają zwolnień, e, przepraszam, nie dostają nagrody pieniężnej. Kopanie leżącego. Wy, dowódcy, którzy tak widzicie ludzi, takich traktujecie, jesteście zwykle, wiecie co, pagony w chipsach znaleźliście. Tak traktować ludzi, którzy przez lata byli zajebiści, od razu są nikim dla was. To jest... Przeraża ilość tych informacji, które opisują takie sytuacje. Na koniec, redakcja podjęła się w... Yy, o, redakcja podjęła się przedstawienia sytuacji w jednej z jednostek wojskowych ze względu na znaczącą ilość zgłoszeń właśnie z tej jednej instytucji. Tak akurat sporo stamtąd było. Żołnierze informowali, iż to, czy dostaną e, zaszczytu przyznania nagrody od ministra, zależy od tego, czy są koloru czerwonego, czy niebieskiego. Znacie to. Niestety przykłady te powielają się w całym kraju w mniejszym lub większym stopniu. Redakcja zobowiązała się do udzielenia odpowiedzi żołnierzom w postaci materiału, który ukaże się po otrzymaniu odpowiedzi lub w przypadku jej braku w ustawowym terminie. I tutaj, żeby było właśnie, wysłałem od razu link do tego materiału. Chodzi oczywiście o siedemnastą e, i właśnie dzielenie na czerwonych i na niebieskich, bo coś mi się nie chce wierzyć, że dowódcy, że minister obrony narodowej napisał tam, że nie dawać czerwonym i nie dawać niebieskim. Coś mi się wierzyć nie chce. Więc dlatego chcę, e, chcę otrzymać te odpowiedzi. Nie przedłużając, podałem link do materiału, w którym jest o tym wszystkim mowa. Wy, jeśli chcecie coś dodać jeszcze od siebie, zapraszam do komentarzy, do komentowania, zapraszam do, do, do kontaktu. Wyraźcie swoje zdanie. Czy myślicie jak ja, czy może wręcz odwrotnie. No cóż, no ale w każdym razie po otrzymaniu odpowiedzi, jak wspominałem, minister zawsze odpowiadał. Wysyłam to już teraz, bo nowy minister może odpowiedzieć, nic takiego nie było. Dlatego to pismo właśnie piątego Musiało pójść. Na koniec bardzo dziękuję za wsparcie stowarzyszenia, bardzo dziękuję za dobre słowo, za te maile, za zwykłe słowo. Dziękuję, dziękuję Wam ślicznie. Pytacie się, jak możecie wesprzeć? Trzymajcie kciuki chociażby. A tutaj na YouTubie możecie wesprzeć kanał, macie taką ikonkę tam wesprzeć. Zresztą w opisie, jeżeli macie w jakikolwiek ochotę wesprzeć, czy po prostu postawić kawę gdzieś na trasie, czy coś takiego, wszystko macie w opisie pod filmem, także serdecznie dziękuję za te dobre słowa, za to, że jesteście, za to, że chce Wam się walczyć, za to, że mówicie, mówicie coraz głośniej i coraz częściej. Dzięki Wam, bo bez Was, bez wielu z Was po prostu by tego wszystkiego nie było. No cóż, robimy swoje. Pozdrawiam serdecznie. Do usłyszenia. Aleksander. W materiale tym, ja sobie tutaj to włączę. Tak, yy, prosiłem jeszcze, że opisz, jak jest u Ciebie. No i słuchajcie, odzew niesamowity. Sam materiał ma w tym momencie teraz, nie wiem, gdzieś pięćdziesiąt tysięcy wyświetleń. Nie widzę tu akurat na komputerze jakoś, nie wiem, jak to się patrzy na laptopie, ale gdzieś jakieś pięćdziesiąt tysięcy wyświetleń, ale co najciekawsze jest dwieście dwadzieścia trzy komentarze, tak? Odświeżę sobie tutaj. dwieście dwadzieścia trzy komentarze, dokładnie. Ojej, tu jest mocno poszedł, bo to się nie dziwię, tyle wyświetleń, trzysta dziewięćdziesiąt sześć udostępnień tylko i wyłącznie na TikToku, a że już nie wspomnę, co się działo właśnie w materiale na YouTubie. Zresztą zapraszam na mój kanał YouTube Chorąży Aleksander Siergiej, jakbyście to widzieli gdzie indziej, nie tylko właśnie tutaj na YouTubie, więc zapraszam serdecznie do oglądania. Ale wróćmy do tych dwustu dwudziestu trzech komentarzy, bo to jest bardzo ciekawe. Wiecie co, tak na spontanie myślę, że sobie po nich polecimy po prostu. Jest tak. Eee, cóż tu jeszcze ludzie e, piszą? O, w siedemnastej szeregowy nawet nie może nosić naszywki ze stopniem albo pagonu. No bardzo ciekawa akurat informacja, ale to tak zazwyczaj jest. Jeżeli ruszany jest właśnie jakiś dany temat w jakiejś tam jednostce wojskowej, to zazwyczaj pokazują się tematy e, takie dodatkowe wychodzą. To jest też bardzo ciekawe i uważam bardzo fajne. Ludzie się naprawdę potrafią fajnie rozpisać, nie tylko w komentarzach, ale również na priv. Lecimy dalej. Bardzo słabe to tylko świadczy o kadrze wysokiego szczebla, że nigdy nawet nie powinni dostać się do wojska. Tu się akurat z Radosławem zgłaszam. Tutaj proszę bardzo, jeden pan napisał, że jest niebieski, czyli już wiadomo, złożył kwit do cywila, już jest nikim. E, cóż tutaj w komentarzach czytamy? Proszę bardzo, w szóstym Bechem Śrem żołnierz po czterech miesiącach służby dostaje więcej niż ten, który ma jedenaście lat służby i który się leczył, bo miało się osiem tygodni L cztery. I to jest święta, święta prawda. Żołnierz, no, żołnierze im dłużej służą, zdarza się, wiadomo. No i są, <laughs> a tak właśnie, nieraz żołnierze popieprzają rok czasu na granicy co dwa tygodnie, co dwa tygodnie, dwa tygodnie, trzy tygodnie, dwa tygodnie, dwa tygodnie i tak rok czasu rekordziści potrafili jeździć. No, zdrówko, czy chcą, czy nie chcą, to zdrówko klęknęło i wiecie co? Odbiło się to na ich opinii służbowej. Na plus? No nie. Na minus, bo raz, nie dostali nagrody, yy, to jest takie, wiadomo, pieniężne, bo przecież no byłeś na L cztery, sorry, stary, a że zdrowie straciłeś na granicy, nieważne. To mało tego, potem jeszcze odbiło się to na ich opinii, bo wiecie co są? Niedyspozycyjni. Rozumiecie to? To się dosłownie w głowie nie mieści.